Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam was w kolejnym odcinku Don't Starve. Wiem, że dawno nie było, e, ponieważ wstrzymywałem się, wstrzymywałem się z tą serią, a później e, zostały mnie remonty, jeżeli o tym nie wiecie, z innych serii. E, miałem dosyć ostre remonty i co prawda dalej trwają, dlatego teraz nagrywam w innym miejscu e, i mam właśnie możliwość nagrania czegokolwiek. Jedyny minus, jest tak cholernie gorąco, ponieważ wiatraka nie mogę sobie włączyć, e, bo będzie tak strasznie głośno go słychać, że no po prostu będzie zakłócał to, co mówię. E, Z pozdrowieniami dla Patmage'a, który właśnie gra w stare Warzy Infestation. E, Więc przejdźmy, przejdźmy sobie do mojego świata, który tutaj mam. E, Jak widzicie, mam dwa zapisy. Jeden był na live'ie. E, Tu była taka postać testowa, tak sobie sprawdzałem. Tutaj troszeczkę sobie dłużej pograłem. E, No i oczywiście mamy tutaj mój zapis świata. Kontynuujmy. Szczerze nie pamiętam w ogóle, co tu się działo. E, I... O Boże. Wyczuwam rychły koniec y, żywota. I to tak naprawdę. O Jesus. Nie mam, nie mam chyba niestety nic do jedzenia. Oh my god. Jeżeli żaden królik mi się tutaj nie złapał w przynętę, to niestety prawdopodobnie <laughs> wyczuwam koniec Wilsona. Oh my god. Boże, ile ja tu rzeczy odkrywałem już, a tyle rzeczy jest tu jeszcze do odkrycia. Niestety chyba nie mam żadnych królików i będziemy musieli się pożegnać z panem Wilsonem i prawdopodobnie będziemy musieli rozpocząć przygodę z Willow. Lecz niestety nie wiem kiedy. To jeszcze musi urosnąć, to też. Mamy, kurde, środek zimy. Holender. Wiem, że ponoć da się wejść nawet na ognisko teraz. Albo raczej dało się wejść na, na, na to drewniane ognisko. I wtedy ponoć rośnie ten psychika tutaj. Przynajmniej wiem, że gigantyczne zmiany zostały wprowadzone, bo chyba z dwa miesiące nie grałem w grę, czy półtorej miesiąca. I mam nadzieję, że e, jakoś sobie z tym wszystkim poradzę. O Boże. Dawno w to nie grałem. Tak dawno, że nic z tego nie pamiętam. O i oczywiście siekierka mi się zepsuła. Spróbujemy sobie coś stworzyć tutaj. Możemy sobie stworzyć jedną siekierkę, żaden problem. Zetniemy sobie to drzewo do końca. Miejmy nadzieję tylko, że żaden end się tu nie obudzi. Na szczęście się nie obudził. O, tak, zapomniałem, że tu jeszcze spacja jest i możliwość właśnie... Zostaw to. Eee, czy ja nie mam żadnej łopaty? Naprawdę taka bida, że łopaty nie mam? Nie stać mnie nawet na łopatę. Oh my god. Patyków też żadnych nie mam pewnie koło bazy. No, nic nie urosło. Czy w ogóle mam tutaj coś? Patyki nawet się nie wyróżniają. Tutaj są. Tutaj są jakieś patyczki u góry, więc myślę, że tam spokojnie można się wybrać. Mam ten kamień, który e, pozwala mi się jeszcze troszkę rozgrzewać, e, ale no niestety Niestety nie mam nic do jedzenia e, i nie wiem, czy może by jednak nie zapolować na jakiegoś świniaczka. Spróbujemy zabić może jakiegoś świniaka, zjemy jakieś mięso na szybko. E, I wtedy dopiero będziemy myśleć, co dalej z tym robić. O Boże, czterdzieści procent życia, trzydzieści osiem, tak bardzo umrę, nie zdążę nawet dojść do nikogo. Tylko boję się, że jak zaatakuję jednego... That's my space! Chodź tu! No właśnie. Tak też myślałem, że takie rzeczy będą się dziać. Zostałem zjedzony. A ja mam tu jeszcze rezurekcję. Oh my god. To miejmy nadzieję, że coś się uda z tego zrobić jeszcze. E, I że może jednak jakoś to przeżyję. Idźmy pozbierać moje rzeczy, które tam zginęły. Miejmy nadzieję, że tam zdążę dojść. E, Grzybek sobie zbierzmy. Zbieraj tego grzyba i uciekaj szybko po kamień. Kamień musimy chociaż zebrać, ponieważ zaraz tu zamarznę. Oh my fucking god. Oh no. Tak bardzo nie żyję. Tak bardzo umrę. Yy, super. Tak bardzo, tak bardzo zginę. Ludzie, wybaczcie, niestety chyba nie damy rady. Spróbujemy jeszcze wrócić. Spróbujemy jeszcze wrócić do bazy. Niestety... Mm, no, nie mogę tego podnieść. Myślałem, że to są jakieś zwykłe kości. Niestety nie mam nic do jedzenia. Moja psychika spadła dosyć mocno, e, o ponad połowę, czy nawet o połowę, e, ponieważ zginęliśmy. E, nie mamy nic do jedzenia. W ogóle zostałem, nie, przy, nie przygotowałem się tak naprawdę na tą zimę e, i robiłem to tak trochę na szybko. Boże, jedzenie. Króliki ratują życie. Właśnie mi teraz. <clears throat> Wrzućmy sobie może to, niech się to pali tutaj. Widzę, że chyba zmienili trochę przepisy. E, I trawa już się nie pali tak dobrze jak kiedyś. E, z tego co pamiętam, trawa starczyła na bardzo długo, chyba na całą noc nawet. E, a teraz no niestety już nie bardzo. Co jest troszkę przykre. E, mam nadzieję, że nie złościcie się za bardzo o to, że mm, tak długo odcinków nie było. E, ale naprawdę starałem się ogarnąć je najlepiej jak mogłem, ale też zaczęły się pojawiać nowe serie, też nie było czasu i ogólnie jak czegoś jest za dużo na kanale, to po prostu no, nie ma sił na to, żeby to wszystko uciągnąć na raz, zwłaszcza jeżeli nie ma się możliwości nagrywania na przykład w dzień w nocy. Uuu, może by zabił tego słonika, tylko nie mam żadnej różdżki, żeby go tam dziabnąć. E, dobrze, usmażmy sobie w takim wypadku króliczka. E, mamy grzybka, wiecie co? Usmażymy to sobie tutaj. E, także króliczki na pewno tutaj trafią. E, tak, muszę króliczka zamordować najpierw.
E, tu był jeszcze jeden. Pięknie. Zrobimy sobie potrawkę z króliczka i z grzybka. Z grzybka. Pięknie. Dobrze, to się może już zacząć nam gotować. E, co my tutaj jeszcze mamy? Nie mamy tutaj nic w zasadzie ciekawego. E, mamy to, fuel. Nightmare fuel, e, czy jak to się tam wymawia. I mamy trochę takich śmieci, które mi są niepotrzebne, tak na dwa razy. E, dobrze, puszczmy sobie kamień może gdzieś tutaj. Niech on się tu ładnie nam rozgrzeje. Dorzucimy sobie jeszcze troszeczkę do ognia. Niech się to pali na pewno. E, widzę, że moje słuchawkofony, króliczkofony e, tutaj zaczynają coraz bardziej się e, wyczerpywać, już osiemdziesiąt procent. I do tego psychika mi tak bardzo będzie teraz spadać. Hmm. Tak bardzo niedobrze. Weźmy sobie może heatstone, niech on tutaj ładnie nas grzeje bardziej. E, niestety nie mogę sobie nawet zrobić chyba śpiworu. Na to potrzeba trawy, której też nie posiadam. <laughs> Nie mam nic, mogę sobie, nawet tego nie mogę zrobić, absolutnie nic nie mogę. Nie mam tak wielu rzeczy, czyli podstawową teraz e, moim priorytetem, priorytetem będzie zbieranie chyba drewna i jedzenia, e, ponieważ jakoś będę musiał trzymać ciepłotę ciała i chyba zrobimy sobie jedną deskę. Deski chyba się tak dobrze palą, więc deskami będziemy na pewno przepalać. Ale wiecie co? Wybierzemy się jeszcze. Wybierzemy się tutaj jeszcze na ścinanie drzew, ponieważ drzew nigdy za wiele, a zawsze się może przydać w nocy. <clears throat> Więc lepiej sobie to zebrać zawczasu. Mamy taki późny wieczór, jeszcze to noc nie jest, więc można tu spokojnie śmigać sobie i z tym wszystkim działać. Och. Jeżeli teraz mi nie nagra dźwięku z gry, tak jak to miało miejsce kilka razy wcześniej, to się strasznie zdenerwuję. Nie wiem, co się wtedy działo, ale prawdopodobnie były problemy z jednak kartą dźwiękową, nie z samym programem. E, sprawdzałem to później. E, dobra, myślę, że dziesięć sztuk na razie wystarczy. Nie marnujmy siekiery bardziej niż to jest wymagane. E, nowe dźwięki słyszę. Albo może przez to, że psychika mi tak bardzo spadła. Mm. Tego nie jestem pewien. Nawet mam pochodnie i złoty kilof. Holy shit. Czy ja sobie zrobiłem takie kurde pierdoły naprawdę? Dobrze, pozbierajmy kamienia. E, marble. Marble, marble, marble. Czy marble będzie mi potrzebny? Nie. Mam już cztery sztuki za to i Beekeeper Hat. Czy ja to znalazłem, czy ja to zrobiłem? Tak naprawdę nie wiem o wielu rzeczach, które tutaj powstały i jestem totalnie zaskoczony tym wszystkim, co tu jest.
Może sam sobie zrobiłem, nie jestem pewien. W każdym razie myślę, że możemy coś przekąsić. Mamy e, już trochę tego głodu tutaj zużytego, że tak powiem, czy nawet bardzo głodni się zrobiliśmy. E, podrzućmy sobie może tą deseczkę w końcu do ognia. Rozpalmy naprawdę duże ognisko. Miejmy nadzieję, że całą noc wytrzyma to ognisko i będziemy w stanie tutaj jakoś nie umrzeć za bardzo. Ale sprawdźmy sobie w ogóle, co tu jest. Ja przynajmniej muszę sobie przypomnieć. Zapewne osoby, które grają na bieżąco, wiedzą o wielu rzeczach, które doszły do gry, które się zmieniły, co zostało poprawione, co zostało zepsute. Boże nie. Tak bardzo idą wilki, tak bardzo mamy, mam przerąbane. <laughs> Tak, będę musiał walczyć z nimi. E, ubierzemy sobie to. E, dobrze, to sobie ubierzemy. Uzbroimy się i będziemy czekać koło nich, na nich tutaj, koło ognia. Och, god, nie. To będzie takie złe, ja nie. Naprawdę cieszyłem się, że przeżyłem, bo miałem tą rezurekcję, miałem dwa, dwa, te, dwa te kamienie i teraz niestety nie mam ani jednego. <clears throat> Niestety nie widzę tu trzeciego, szkoda. <laughs> Byłby zapewne przydatny, aczkolwiek wilki dalej by były. Ech. Miejmy nadzieję, że przyjdą gdzieś w dzień e, i że będę mógł spokojnie się tu jakoś przemieszczać. Weźmiemy sobie ten kamyczek ze sobą. E, widzę, że po, jakiś zapis wcześniej? Przeważnie zapis się robił przed świtem. Może poprawili to, że zapis jest wcześniej, żeby nie obciążać za bardzo. Boże, wilk! O mój Boże, nie. Zdupiaj! O, jest dwa. Tak bardzo nie. Tak bardzo nie mogę sobie pozwolić, żeby od nich umrzeć. Będę to sobie biegał chyba dookoła i to będzie najlepsze rozwiązanie. Ale widzę, że zwiększył się im zasięg ataku, co jest bardzo niefajne, ponieważ nie chcę, żeby mnie tak bardzo atakowały. <laughs> Nie, nie blokuj się. Jeszcze chwileczkę pobiegaj i polecimy do, do tych z trąbami, czy z porożem. Jesus, Buffalo tu na pewno gdzieś będą. What the hell? Co to jest? Co to jest? Może to będzie jakieś przekąski tutaj sobie zrobimy. Od kiedy pingwiny są w grze? What the hell? Polskie pingwiny w grze nawet są. Dobrze, atakujcie sobie pingwiny. Tutaj będzie z nich mięso. What the hell? Czy pingwiny pojechały jednego wilka? E...
No po prostu nie wierzę. What the fuck? Skąd pingwiny w grze się wzięły? Lej tego pingwina. Piórko, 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 piórko. O Boże, nie. O Boże, nie. <laughs> Uciekaj, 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 uciekaj. Mamy króliczka, mamy jakąś potraweczkę. <coughs> Jeszcze gardło mi teraz siada. Dzikie pingwiny, odejdźcie. Teraz sio. Nie! Dobrze. Zostawcie mnie ładnie, pięknie. Oh my god. Tak, psychoza widzę tutaj dopadła mnie niestety. E, I to taka dosyć mocna. Spadłem poniżej osiemdziesięciu punktów. Jak to szybko trzeba teraz nadrobić, żeby kurde przeżyć. E, wiem, że na pewno mogę sobie tutaj wrzucić mięsko, tak? Nie wiem, czy dwie sztuki, czy coś więcej. E, ale też muszę poszukać sobie innego żarcia. E, tutaj wypadło z tego dziada Jetfeather. Tyle nowych rzeczy tu powstało. Widzę, że nawet lód tam powstał. What the hell? To po prostu, oh my god, to jest naprawdę już coraz bardziej fajne. Chyba, chyba jednak trzeba będzie zacząć nową serię z nową postacią, ale będę musiał się zapoznać z tym wszystkim. E, nie, ach, Holender, nie chciałem tego zebrać. Z tym wszystkim, co zostało zmienione. Możecie całkiem śmiało mi napisać, zobaczyć, kiedy był ee, wcześniejszy odcinek, chyba siódmy. To było naprawdę dawno, dawno temu. Eee, teraz tylko pytanie, czy tutaj znajdzie się jakiś chętny e, Buffalo, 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 który będzie chciał zginąć dla mojej osoby, żeby mógł sobie spokojnie zjeść coś. Widzę, że tu pajączki sobie całkiem ładnie kwitną i pewnie będą mnie dręczyć po nocach, ale bizonów niestety nie widzę. A było ich tu całkiem sporo. Jest ich tu nawet troszeczkę. Mamy kupeczkę, która w ogóle mi się teraz nie przyda. Są króliki tutaj, oh my god. Jak ja dobrze, że jak ja się cieszę, że ja te wszystkie pułapki jednak zostawiałem. Może, może jednak uda mi się przeżyć, kurde, tą zimę. Będę tylko sobie musiał podnieść jakąś psychikę. E, I miejmy nadzieję, że w miarę czasu mi się to uda. Gorzej, że głód teraz mnie dopadł, ale głód się tak bardzo nie martwię. Gorzej, że nie mam już tutaj ciepełka. I to będzie troszkę bardziej kłopotliwe, ponieważ zima będzie na pewno mi doskwierać jeszcze przez kilka dni, jak nie kilkanaście. Nie, nie mam zielonego pojęcia, ile teraz zima może trwać. Nie chyba trwała około dziesięciu, dwunastu dni? Coś takiego, jak się nie mylę. Nie pamiętam już naprawdę. E, ale widzę, że pingwiny, no what the hell po prostu. <laughs> Polski pingwin w, w tym, w Minecrafcie miałem mówić, Don't Starve. No to jest fenomenalne zaskoczenie dla mnie. Pingwiny zawsze spoko. <laughs> Po prostu. Oh my god, jeszcze dalej tu chodzą. O, tak dużo królików, ale króliki sobie zachowamy. Póki co na razie chyba w tej skrzynce. E, zrobimy sobie na szybko tutaj deseczkę. Gdzie te deski były? Oh my god. Deski, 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 deski. Potrzebuję jedną deskę. E, wrzucimy ją sobie tutaj. Niech ona nam tu ładnie rozpala.
Zobaczmy, ile ja tych królików tutaj zmieszczę. Będziemy musieli sobie jakoś tą psychę podnieść do góry. A jedyny sposób na psychikę, z tego co pamiętam, to jest zbieranie kwiatków. Mam nadzieję, że to się nie zmieniło. Jeżeli to się zmieniło, to możliwe, że będę miał jakiś problem, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, co z tym dalej zrobić i jak tego uniknąć. Czy mamy gdzieś tutaj kupę? Nie, nie mamy tutaj kubki, więc kupka będzie sobie leżała w takim wypadku z króliczkami. Niech sobie śmierdzą wszystkie. Gorzej, że głód dopadł mnie teraz tak niemiłosiernie. Psychika mi spadła. Nie mam żadnego żarcia tutaj. A, i do tego przymieram głodem. Mam dziesięć punktów życia. I to jest naprawdę tragiczne. Jeżeli coś mnie jeszcze teraz dzisiaj w nocy zaatakuje, to <laughs> lepiej, żeby mnie nie atakował. Naprawdę nie chciałbym tego, żeby, żeby to jednak się stało. Zasadźmy sobie troszeczkę tych drzew, bo czemu by nie? Zawsze na pewno tam ten end drzewny się ucieszy z tego, co robię dla otoczenia. Widzę, że pingwiny tutaj szaleją i to ostro. Boję się też tego, że... O, szej... o Boże. <laughs> sześćdziesiąt dziewięć psychiki. Tak bardzo wiemy, o czym myślał przed chwilą Wilson. Wilson, ty świntuchu. Ledwo zmrok zapadł, a ty już nie wiadomo, o czym myślisz. Ach. Oh my god, tu są kolejne króliczki. Czy ja mam jeszcze gdzieś te pułapki porozkładane? Na dole jest jeszcze trochę. Wybierzemy się po nie. <gasps> Tak bardzo tylko podnieść psychikę i będę miał żarcie na całą zimę. Oh my god, jednak, jednak to był dobry plan, żeby, żeby te króliki zbierać. E, żałuję, że tego nie zacząłem. Oh my f... <laughs> Kto się wystraszył ze mną? Może kliknąć łapkę w górę. <laughs> Tak bardzo umarłem. O mój Boże, czuję, jak mi się teraz pot tylko leje po plecach ze strachu. <laughs> Jesus Christ. Kolejne króliki. Mam tak dużo jedzenia, a nie mogę go zjeść, ponieważ będę miał z tego... Nic z tego nie będę miał. Muszę te króliki nosić przy sobie. Ponieważ nie mam żadnej... Jaki krzyk? Oh my god! Oh my god, jakie dźwięki są poprawione. To jest fenomenalne. Dobra, zagrzejmy się troszeczkę. Ale pff, pingwiny zawładnęły światem i terroryzują biednych youtuberów, którzy chcą nagrać spokojny odcinek. Oh my god. Przeżyłem po prostu horror teraz. A stanę sobie przed ogniskiem, żeby mnie było ładnie widać.
Uff, przeżyłem naprawdę horror z tym wszystkim. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Sprawdźmy sobie jeszcze, czy tak mogę zrobić. W razie czego jeszcze jedne deseczki będę miał. Przeżyłem horror teraz i to taki naprawdę duży, z tymi pingwinami. To był tak dziwny dźwięk, to było tak, takie nowe dla mnie, nie spodziewałem się tego wcale, że one tak sobie mogą o wyskoczyć w zimie. Jestem ciekaw, czy w lecie coś się pojawia nowego. Skoro w zimie pojawiły się pingwiny, to w lecie może jakieś foczki tutaj wyskakują. To by było całkiem niegłupie. To by było naprawdę niegłupie. W ogóle nie, nie, nie nadążałem za tym, co się działo w Don't Starve. Wiem, że były chyba ze dwa update'y, może trzy. E, I chyba sobie coś przypomniałem. Czy ja nie mam przypadkiem... Tak. Tak, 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 tak. Pięknie. Jeszcze mam nasiona. Mam tak dużo nasion. Jedz to. Pewnie, że to jedz. Zawsze nadrobimy sobie jakiś głód. Niestety nasion nie mogę ugotować, ale za to mogę zjeść. O mój Boże, dobrze, że ja zajrzałem sobie tu jeszcze raz. Może jednak przeżyjemy. <clears throat> Naprawdę obawiam się o to wszystko, co się będzie działo w tej grze dalej. E, wiecie co, dorzucimy sobie tak czy siak, jest zima, więc potrzebujemy na pewno trochę więcej, e, trochę więcej tego opału. Uff. Mój Boże, to było tak straszne. Traumatyczne przeżycie numer jeden podczas pierwszego nagrania dzisiejszego dnia i ja już mam dosyć. <laughs> Na pewno będę musiał coś poszukać więcej o grze, jakieś dobre taktyki, jak to wszystko rozegrać, jak kurde strategicznie podejść do tego wszystkiego i jak przeszukiwać ten teren jakoś tak z głową. E, bo tych odcinków na pewno można było nagrać z miliard i jakoś fajnie to zrobić. Widzę, że psychika, psychika mnie już opuściła praktycznie całkiem. Mam pięćdziesiąt dwa punkty psychiki, nie mam zielonego pojęcia, jak ja sobie teraz to wszystko odrobię. E, pójdziemy poszukać chyba tylko kwiatków, bo kwiatki tylko będą mnie teraz ratować. A widzę, że Ryjkowy gra w Saints Row, pozdrawiamy. Kwiatki teraz będą mnie ratować. Jeżeli nie kwiatki, no to prawdopodobnie siądzie mi psychika i zacznie, zaczną mnie atakować moje własne wytwory wyobraźni, e, czego na pewno bym nie chciał. O Boże, nasiona. <laughs> Główne źródło pożywienia, <laughs> nasiona i możliwe, że króliki, jak tylko psychika będzie działać. Na razie moja psychika jest tak bardzo zepsuta, że nie jestem w stanie nic zrobić. Szyszki, nie chcemy szyszek, ale na pewno weźmiemy sobie troszeczkę trawy i weźmiemy sobie te patyczki, weźmiemy też sobie te nasionka i widzę, że tu mamy więcej nasionek i, i nawet kwiatek jest, także myślę, że za tego kwiatka można byłoby się zabrać. O mój Boże, tak. Troszkę więcej punktów, zawsze troszkę więcej punktów. A dzisiaj sobie niestety pracuję na nowej klawiaturze, także jeżeli będzie ją słychać, to proszę się nie przejmować.
Szkoda, że kwiatki nie są widoczne na mapie. Ale pójdźmy sobie sprawdzić jeszcze te krzaczki, które są u góry. Możliwe, że tam coś, jakieś jedzenie tam się może znajduje na tych krzaczkach. E, I to by było naprawdę bardzo fajne, jeżeli coś by tam zdążyło wyrosnąć za ten czas, kiedy mnie tutaj może nie było. E, w lewo. W lewo. <gasps> Tak bardzo i kwiatki tu są. Odpracowuj tą psychikę. Już mamy sześćdziesiąt jeden punktów. E, jak zbieram kwiatka, to mam ile? <gasps> pięć punktów się dostaje. O mój Boże, tak. E, I wiem, że kraftowanie rzeczy też na pewno pomaga, więc e, pasowałoby coś skrafcić, ale nie mam zielonego pojęcia co. E, I prawdopodobnie jak tylko odzyskamy tą psychikę, będę musiał sobie zrobić jakąś gigapotraweczkę z króliczka. E, może nawet z tego bym sobie zrobił jakąś dziwną potrawkę. To by było całkiem niegłupie. Widzę jeszcze tutaj kwiatki. Wiem, że nie powinienem ich zbierać, wiem, że one się mogą później jeszcze bardziej przydać. E, ale mimo wszystko pozbieram ich sobie troszkę więcej, bo zawsze będę mógł je zjeść, e, albo założyć je na głowę, ponieważ na głowie na pewno mi się całkiem nieźle przydadzą. Widzę, że moja psychika wróciła już do normy siedemdziesięciu sześciu, zaraz będzie osiemdziesiąt jeden, tak. Odróbmy sobie ją jeszcze troszeczkę, tak do stówy, żeby odrobić. <gasps> Dwa zawały, <laughs> nie. Tak bardzo mnie zatkało, że po prostu nawet nie. Boże, ja wiem, jakby tu koleżanki niektóre krzyczały, to był taki pisk straszny, że wy umarlibyście. Umarlibyście od tego pisku samego. Dobrze, wróćmy. O, gulgul nawet jest, gnoju jeden. Oh no, widzę, że mój kamyczek przetrwania niestety zaczął się tutaj e, oziębiać i to tak mocno, więc lepiej, żebym teraz wracał szybciutko do domu. Chyba nawet teraz trasą czy tą drogą szybciej się je przemieszcza. Tak mi się przynajmniej wydaje. A może to tylko moje złudzenie, ale jakoś tak wydaje mi się, że szybciej się potem chodzi. Chyba tak, zdecydowanie szybciej się chodzi. Wystarczy tylko chwilkę potem pobiegać i... O Boże, jak on teraz zapieprza. A skoro jest możliwość, to zbierzmy sobie jeszcze tego, tego króliczka. Tak, normalny królik, normalny królik, normal, normalne jedzenie. Zbierzmy sobie jeszcze tego. Miejmy nadzieję, że tu nie zamarznę do końca. E, mogę sobie jeszcze jednego chyba dziabnąć, nawet dwa króliki, jak tylko je gdzieś spotkam. E, tak szybko sobie zrobimy teraz jedzenie. E, no, troszkę kwiatków nazbieraliśmy, nie jest tak źle. E, gdzie ten obóz? Obóz tutaj do góry. Szybciutko, szybciutko. Bo... O mój Boże, nie. Ja nie wiem, jak to przeżyję, ale nie mam w ogóle opału. Puh. Mam tylko troszeczkę. E, wiecie co? Wrzucimy sobie to.
Wrzucimy sobie to i zamordujemy jednego króliczka. E, I myślę, że to będzie bardzo dobra potrawka. Także to niech się tutaj gotuje. E, tutaj mamy troszkę królików. E, na razie ich nie będę mordował, ponieważ króliki się nie psują. E, czemu mam jednego? No dobrze, żaden problem. Możemy cię zamordować. Monster Meat dostałem. W takim wypadku mogłem... O mój Boże, mogłem sobie to mięso ususzyć. Harvest Crockpot. E, dostałem jakieś dziwne żarcie. Musimy to od razu i tak zjeść. To jest chyba Monster Lasagna, jak się nie mylę. Tak. E, wiedziałem, że odejmie mi życia. Czy ono będzie mi dalej odejmować życia? Nie wiem, czy powinienem to zjeść, ale chyba życia mi odjęło i to tak dosyć sporo. Ale zróbmy sobie jeszcze jeden posiłeczek, bo widzę, że to jednak nie wystarczyło. E, więc myślę, że... Nie! O, w pytkę. O Boże, nie. Mogłem te króliki jednak zamordować. Tak bardzo nie. Nie, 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 nie zgadzam się. Co ja tu mogę zrobić nowego? Mogę zrobić pitchfork. Nie chcę tego. Ile potrzebuję w ogóle? dwanaście kwiatków. pięć kwiatków musiałbym jeszcze znaleźć, żeby cokolwiek skraftować. Ale niestety myślę, że pożegnamy się przed tą nocą e, i, i myślę, że będziemy mogli coś zacząć od kolejnych odcinków. Na szczęście jakoś to przeżyłem. Byłem pewny na sto procent, że prawdopodobnie dzisiaj zginę, bo z tego co pamiętałem tak słabo wiedziałem, że miałem strasznie mało głodu i strasznie mało życia. Ale widzę, że teraz psychika mnie jeszcze bardziej dobija i ona coraz bardziej spada. Także tu jest też problem. Zjemy niestety te wszystkie nasiona do, do samego końca. Mówi się trudno e, i żyje się dalej. E, także ja się z wami żegnam. Żegna się z wami nasz wspaniały doktor, który dzielnie walczy tu ze mną u mojego boku. Także do zobaczenia wszystkim w kolejnym odcinku. Jeżeli chcecie jeszcze kiedyś serię... Boże, jakie dziwne dźwięki. Wiecie co? Może poczekamy jeszcze chwilę. Będę musiał palić trawą, nie mam niczego innego, ale ja nie wiem, od którego momentu psychika spada. Gdzie tu ciulu? Idź stąd. Idź stąd! Włochaty penisie. Wow, jaki fajny stworek tutaj po lewej stronie. Niefajne rzeczy robi. Jakaś dziwna, dzika jaszczurka. Nie wiem, od którego momentu zjawy zaczynają mnie atakować. Jeżeli zjawy mnie zaatakują, e, to ja się obawiam, że kolejnego odcinku, odcinka może już nie być. I mam nadzieję, że to jest gdzieś od trzydziestu punktów. Tej nocy naprawdę niedużo nam zostało. E, I teraz pytanie, czy ja mogę sobie zrobić e, ten wspaniały śpiwór? Tylko czy ja go chcę robić, ponieważ ostatnia próba stworzenia go zakończyła się prawdopodobnie tym, że chyba zginąłem. Mamy zapis, czyli połowa nocy już za nami. Obawiam się, obawiam się o to, że może być tragicznie.
Grainometer, gunpowder. Nie, nie doszło tak wiele nowych rzeczy. Myślałem, że będzie Icebox. Icebox. Pamiętam, że tak bardzo chciałem go zrobić, tak bardzo nie mogłem. A kurde. Szkoda, że nie można dwóch plecaków nosić, to by było takie wygodne. Tyle więcej miejsca. Tyle więcej miejsca, tyle więcej możliwości. Latarnię sobie można zrobić? Nawet nie wiedziałem, że można latarnię. Pumpkin Lantern. Miner Hat. What? Jeżeli to są nowości, to teraz się dopiero o tym dowiedziałem. Jeżeli nie są, to też się dopiero o tym dowiedziałem teraz. W każdym bądź razie trawka się kończy, ale dzień się na szczęście zaczyna. I miejmy nadzieję, że psychika bardziej mi nie spadnie. Mam już czterdzieści jeden punktów. Ona jeszcze troszeczkę tutaj spadnie? Nie, nie spadnie już. Zatrzymała się. Ale co? Ale co? Teraz co? Trzeba znowu lecieć po te zakichane, po te zakichane kwiatki. Boże, tak bardzo już bym chciał po nie biec. Ale nie, dobra, kończymy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podoba odcinek, kliknijcie łapkę w górę. E, mam nadzieję, że przyszłe serie, bo prawdopodobnie to już będą serie tylko z Willow, e, o ile kiedykolwiek zrobię, e, nastąpią w miarę szybko. Póki co na razie mam dużo zajęć do samego końca wakacji, a tymczasem się z wami żegnam. E, niebawem pojawi się jeszcze jakiś vlog, pewnie informacji na ten temat. No, ale to tyle mojego gadania i pieprzenia trzy po trzy. Do zobaczenia niebawem. Pa, pa wszystkim. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz.